Jak ma dać, to musi zapłacić. Chuj tam. Musi zapłacić. Musi zapłacić. 40 centów, staweczka nieduża. Ale super bonus. Let's go. Siema, siema. Kas jest? Jaki kas? Chłopie. Gdzie pracownik? Który pracownik? Letka? Letkę miał się wbić, ale coś tam jakieś tarapaty ma w domu. Chyba nie wbije. Dawaj, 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 dawaj. Rozdajemy, rozdajemy. 200. No zobaczymy, co z tego będzie. No wrzucę coś tam, wrzucę coś tam w końcu, dobra. To jest zajebisty, bo tutaj bonus, żeby tutaj trafić go na 5 euro chociaż tego bonusa. A to by zajebało. 2000 pewnie X będzie. Dobra. Dawaj, rozdawaj, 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 rozdawaj! Dobra jest. Jest kurwa grubo, jest grubo. Dawaj, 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 dawaj. A tu może być naprawdę mega, mega wygrana, kurwa. Jest! Jest! 5000 X. Wira? Kurwa mać! Rzuci to znowu? Jest! Czekaj, ile to będzie? Na 40 centów? Kurwa, jeszcze by dało browara chociaż jednego. Ale przyjebało! Czekaj, ile jest za to? Coś tam, coś tam, coś tam ten slocik potrafi. 10 tysięcy X. 10 tysięcy X.